Witaj, duchu światła. Dziś musisz wiedzieć, że ktoś podjął bardzo ważną decyzję o tobie i teraz nie ma już odwrotu. To moment przełomu, w którym siła wszechświata objawia się w twoim życiu w głęboki sposób. Czujesz coś w powietrzu, jakby nadchodziła wielka zmiana. To nie tylko myśl czy przypadek, to prawdziwa energia, która tworzy się wokół ciebie. A wszystko to wiąże się z decyzją, która została podjęta. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, ponieważ na końcu tej podróży zostanie ci objawione coś naprawdę zaskakującego, a twoje serce zrozumie, że nic nie dzieje się przypadkowo. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby serc, które potrzebują codziennych błogosławieństw. Napisz „otrzymuję” w komentarzach, aby wzmocnić energię tego objawienia. Często życie stawia nas w sytuacjach, w których nie widzimy wyraźnie, co dzieje się wokół nas. Są momenty niepewności, gdy przyszłość wydaje się być wielką tajemnicą. Jednak anioły przyniosły mnie dzisiaj do ciebie, aby objawić ci prawdę. Podjęta decyzja ma ogromne znaczenie. Może jeszcze tego nie wiesz, ale ta decyzja będzie miała ogromny wpływ na twoje życie. A co ważniejsze, wkrótce zrozumiesz, że nic nie jest stałe. Wszystko jest w ruchu, a ta decyzja niesie ze sobą transformującą siłę. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby serc, które potrzebują codziennych błogosławieństw. Napisz „akceptuję tę wiadomość od aniołów” w komentarzach, aby wzmocnić energię uzdrowienia i boskiej miłości w twoim życiu. Decyzje, które podejmujemy, nie zawsze są widoczne na pierwszy rzut oka. Czasami wybór, który wydaje się ostateczny, może w rzeczywistości być początkiem czegoś zupełnie nowego. Wszechświat działa w harmonii, aby wszystko wydarzyło się w odpowiednim czasie, nawet gdy nie potrafimy zrozumieć całego procesu. Teraz wielka decyzja podjęta przez kogoś bliskiego tobie zmieniła wszystko. Nie ma już odwrotu, ale to nie jest powód do strachu, to powód do nadziei. To, co mogłeś uznać za barierę, tak naprawdę jest drzwiami do czegoś o wiele większego. W tym momencie objawienia anioły proszą cię, abyś zaufał, że chociaż zmiany mogą wydawać się duże i trudne, wszystko, co się dzieje, jest częścią boskiego planu. Krok po kroku twoje życie jest prowadzone przez siły wyższe, które chronią cię na każdym etapie drogi. Nie martw się tym, co zostało za tobą, bo to, co przed tobą, jest o wiele piękniejsze i pełne pokoju. Anioły są tu, aby poprowadzić cię na tej nowej drodze. Pozwól sobie być prowadzonym przez światło. Decyzja, która została podjęta, jest teraz nieodwracalna, ale niesie ze sobą potężną ochronę. Chociaż teraz możesz tego jeszcze nie widzieć, pamiętaj, że jesteś chroniony przez boskie siły. Trudności zostaną przezwyciężone, a boskie światło przyniesie ci jasność na twojej drodze. Na końcu zobaczysz, że ta decyzja nie była przeszkodą, ale kluczem do nowego początku, pełnego pokoju. Zrób głęboki wdech i zrozum, że wszechświat działa na twoją korzyść. Decyzja podjęta przez kogoś teraz jest nieodwracalna, ale to początek czegoś, co niesie z sobą wielką ochronę. Chociaż teraz może wydawać się to trudne do zaakceptowania, ufaj, że to przyniesie wielką przemianę i pomoże ci odnaleźć nowe ścieżki do szczęścia. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby serc, które potrzebują codziennych błogosławieństw. Napisz: akceptuję tę wiadomość od aniołów w komentarzach, aby wzmocnić energię tej boskiej objawionej prawdy. Anioły są z tobą, na każdym kroku, nawet jeśli nie potrafisz tego zauważyć. Pracują w tle, pomagając ci w każdej trudnej chwili. Czasami nie widzimy, co dzieje się za kulisami, ale to, co się dzieje w tej chwili, ma ogromne znaczenie. Ta decyzja, która wydaje się nieodwracalna, ma ogromny wpływ na twoje życie. Ale nie martw się, ponieważ jest to część planu, który cię poprowadzi do ostatecznego celu. Jesteś w rękach aniołów i boskich sił, które prowadzą cię do pełni życia. Zrozum, że każda decyzja, którą podejmujesz, jest częścią większego planu. Czasami nie widzimy pełnego obrazu, ale każda decyzja jest krokiem do miejsca, w którym będziesz mógł dostrzec pełnię. To może być moment przełomowy, w którym odkryjesz swoją wewnętrzną siłę i odnajdziesz nowe drogi prowadzące do radości. Anioły są z tobą, gotowe wspierać cię w każdej chwili. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby serc, które potrzebują codziennych błogosławieństw. Napisz: akceptuję tę wiadomość od aniołów w komentarzach, aby wzmocnić energię tego boskiego objawienia. Duchowość często przychodzi do nas w najmniej oczekiwanych momentach. Niezależnie od tego, w jakiej jesteś teraz sytuacji, wiedz, że jesteś dokładnie tam, gdzie masz być. Wszechświat prowadzi cię, a każda decyzja jest częścią twojej duchowej podróży. Ta decyzja, choć może teraz wydawać się nieodwracalna, jest w rzeczywistości częścią czegoś piękniejszego. Nie bój się tego, co nadchodzi. Zaufaj, że wszystko, co się dzieje, ma na celu twoje dobro. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby serc, które potrzebują codziennych błogosławieństw. Napisz: akceptuję tę wiadomość od aniołów w komentarzach, aby wzmocnić energię tej transformacji. Drogi Duchu Światła, niech anioły nadal prowadzą Cię w tej podróży. Twoja siła, mądrość i duchowa energia pozwolą Ci przejść przez wszelkie trudności i osiągnąć szczęście, które czeka na Ciebie na końcu tej drogi. Pamiętaj, że każdy krok jest częścią boskiego planu. Wierzymy, że najlepsze dopiero nadchodzi. Amen.